Crytek to firma słynąca z tworzenia gier definiujących jakość sprzętu komputerowego na następne lata. Tym razem twórcy poszli na całość. Kolejne informacje dotyczące wysokich wymagań sprzętowych i oszałamiającej grafiki mają nam towarzyszyć przez całą zabawę. To główne newsy w internetowych mediach. Po zwiastunie czy też gameplayach z bety można powiedzieć, że Crytek ponownie spisał się na piątkę z plusem. Takież było z Far Cry'em niezrównanym w okresie premiery oraz Crysisem, który to z kolei jako jeden z pierwszych podjął próbę połączenia FPS-ów ze skradankami. Każda produkcja tego studia wyznaczała nowe standardy, zarówno w dziedzinie gier FPS, jak i wrażeń wizualnych. Nic więc dziwnego, że flagowa seria doczekała się kontynuacji. Sequel zawitał na naszych komputerach i znów stawia gracza przed zadaniem obrony planety Ziemi. Elementem charakterystycznym dla cyklu zawsze była dżungla, tropikalna bądź miejska, jak miało to miejsce w poprzedniej części. W trzecim epizodzie postanowiono je połączyć, akcja toczyć się będzie w odizolowanym Nowym Jorku. Po ataku rasy Ceph miasto zmieniło się w ogromne pole bitwy. Jak wiadomo, w drugiej odsłonie gry dane nam było pokierować żołnierzem, który w wyniku zbiegu okoliczności przejmuje tożsamość oraz nanokombinezon Proroka, bohatera poległego w walce z Cephami. W trójce kontynuować będziemy historię Alcatraza. Wyruszą do Nowego Jorku, aby odkryć plany korporacji Cell, wydającej się stawać po stronie głównego przeciwnika. Podczas tej wyprawy zobaczymy najpopularniejsze budynki słynnego Big Apple, takie jak Times Square czy ruiny Statuy Wolności. Zwiedzanie lokacji będzie możliwe dzięki połączeniu otwartego, sandboxowego świata przedstawionego w jedynce i liniowej rozgrywki, z jaką mieliśmy do czynienia w dwójce.
Now a hunter. Eliminate the cell operatives. Hit 'em hard. 5 cell to go.
Crysis 3 niczym nie wyróżniałby się na tle setek innych FPS-ów, gdyby nie dwa elementy. Pierwszy z nich to nanokombinezon, spuścizna proroka, która zwiększa nasze szanse w starciu z bardziej zaawansowanymi technologicznie sefami. Zaletą tego kombinezonu jest stymulowanie funkcji życiowych postaci, dzięki czemu możemy poruszać się z niewiarygodną prędkością, zwiększyć wytrzymałość na obrażenia, analizować sytuację na polu bitwy, czy stać się całkowicie niewidzialnym. Ostatnia z funkcji otwiera przed graczem nowe możliwości bojowe, co od zawsze było domeną Crysisa. Oczywiście nikt nam nie zabroni zabawy w Rambo i biegania z pieśnią na ustach pomiędzy hordy przeciwników. Jednak dużo większe profity przyniesie cicha eksterminacja oponentów, dająca więcej możliwości korzystania z kombinezonu oraz mnóstwo satysfakcji.
Only two left now. Kill them. 60 seconds left. Take them out.
Następną cechą najnowszej produkcji Crytek'a jest wcześniej wspomniana grafika. Każda część serii działa na kolejnych odsłonach autorskiego silnika firmy CryEngine, przodującego na rynku pod względem jakości generowanego obrazu. Trzecia jego edycja daje nam możliwość zobaczenia naprawdę imponujących widoków. Znajdujący się pod kopułą Nowy Jork uległ całkowitej przemianie. Będziemy mieli szansę zwiedzić gęste lasy, bagna, a nawet rzeki ryjące koryta w miejskich ulicach. Spodziewać się można 7 różnych środowisk, od czego pochodzi nazwa sfery 7 cudów.
I don't like how you did it. Well, that is fucking beautiful! Okay, you got Cell's attention, so just move out immediately.
Tak jak w poprzednich epizodach Crysisa, również i w tym nie zabrakło trybu multiplayer, którym mogliśmy się cieszyć już w otwartej becie. Producenci udostępnili dwa rodzaje rozgrywki. Pierwszy z nich to Hunter, gdzie wcielamy się w wyposażone w nanokombinezony osoby. Ich zadaniem jest jak najszybsze unicestwienie 8 przeciwników. Drugi do wyboru, Crash Site, polega na przejmowaniu kontroli nad strategicznymi miejscami oraz na rywalizacji o nie. Przed rozpoczęciem przygody należy wybrać klasę żołnierza.
I don't think they heard that.
Niestety, nawet uwielbiany przez miliony Crysis nie obędzie się bez wad. Gra sama w sobie jest zadowalająca. Jednak historia okazana w trójce pozostawia wiele do życzenia i nie przedstawia się tak dobrze, jak większość fanów mogła oczekiwać. Nie znajdziemy tu tego, co czekało nas w Halo 4, wzruszającej pełnej opowieści. Niedoskonałość warstwy fabularnej częściowo rekompensuje nam znakomita grafika. Jednym z kolejnych minusów prezentowanej produkcji jest jej długość. Rozgrywkę możemy bowiem ukończyć w zaledwie 5 godzin, włączając w to kompletne wykonanie wszystkich zadań pobocznych. Beta również nie niesie samych pozytywnych wrażeń, wiele osób już teraz dostrzegło błędy. W szczególności związane są one z broniami i umiejętnościami bohatera, m.in. z maskowaniem. Warto również wspomnieć o wyposażeniu naszej postaci. Autorzy gry dodali takie narzędzia walki jak łuk bloczkowy, dzięki któremu zabijanie przeciwników jest bardzo efektowne, szybkostrzelny karabin maszynowy oraz Heavy Mortar, działko plazmatyczne o ogromnej sile rażenia. Co ważne, wymieniony ekwipunek będzie można zdobyć zarówno podczas kampanii jednoosobowej, jak i wieloosobowej.
Crysis 3 wszedł na polski rynek 21 lutego 2013 roku. Nie pozostaje więc nic innego, jak uruchomić go i na własnej skórze przekonać się, co tym razem zaserwowało nam studio Crytek.